Za chwilę rozpoczynamy mecz trzynastej kolejki. Team Simon zmierzy się z Nacional Funchal o trzynastej sześć stopni. U siebie będzie grało Team Simon Funchal na wyjeździe w trzynastej kolejce. I już za chwilę rozpoczynamy. Już zagraj. Ramos. Tadić, szybkie przejęcie piłki do Wernera. Werner do Fratesiego. Frattesi. Frattesi. Frattesi minął jednego zawodnika. Frattesi wrzutka do Wernera! I pierwsze uderzenie niecelne. Ale dobre, dobre zagranie Dawida Frattesiego. Yy, wrzutka w pole karne do Timo Wernera. Ach. Guimarães. Cash. Fernando Llorente. I teraz Timo, Timo wali! I broni Guimarães! Cantillo! Za bardzo przedłużył. Duszan Tadić. Duszan Tadić do Frattesiego, Cantillo! I broni Guimarães. Lindelof. I Cantillo do Wernera! Nie ma. Cash. Cash, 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 cash. A nie udało się. In out. Cash. Cantillo i teraz nie na Guimarães. Kal. Wiktor i teraz Wiktor Cantillo przy piłce, teraz zagranie do Llorente, Fernando Llorente, ale nie zdążył Duszan Tadić, jeszcze Freitas, Duszan Tadić, Duszan, Duszan Tadić, położył jednego zawodnika i jeszcze Duszan, położył następnego, Duszan i jest! dwudziesta dziewiąta minuta, Duszan Tadić i kolejny gol Duszana Tadicia w jego klubie. W poprzednim meczu strzelił dwa gole, jeden, jeden zdobył po solowej akcji, a drugi fantastycznie uderzył. Ramos, Rochez i teraz Cantillo, Werner do Fernando Llorente. Fernando Llorente mija jednego zawodnika. Jeszcze próbuje Fernando, ale nie udało się. Rochez faulowany. Przecież Moses Sissoko, żółta kartka. Tu się tak nagle wydawało, że to Frattesi faulował, ale nie. Jednak to jednak Sissoko faulował. Pedrao walczy z Wernerem. Werner faul.
I idzie wrzutka. Lindelof. Sissoko, Sissoko uciekł, Sissoko, dobre wyprowadzenie piłki, Lindelof. I teraz i Cantillo, Werner! I nie ma bramki. Dobre rozegranie, ale nie ma. Ale trzeba tutaj pochwalić Sissoko za to wyjście, Werner za podanie do Sissoko. I tutaj jeszcze to dogranie Cantillo do Wernera. Fantastyczna akcja. Cash. Fernando Llorente, Fernando Llorente znalazł Cantillo wolnego na y, tym miejscu, które powinienem być. A teraz Guimarães znalazł się w odpowiednim miejscu. Lindelof. Lindelof, Llorente, dwa zero. czterdziesta piąta minuta, Fernando Llorente. I on znowu powrócił. Llorente powrócił po tylu nieudanych meczach, nie strzelił y, gola w poprzednim meczu z Manchesterem City. I teraz ta bramka wpada. Frattesi. Sissoko, Frattesi. Werner. I teraz Sissoko, Tadić. Werner! Niecelnie. Ale dobry, dobry teraz tam Werner, Sissoko, Cantillo, Llorente, oni to jest właśnie ta najlepsza czwórka, jeszcze tam może Frattesi coś tam próbuje rozgrywać, ale naprawdę to jeszcze też Tadić, ta piątka fantastycznie rozgrywa. Tadić do Llorente i nieprawdopodobny gol! Co za bramka Fernando Llorente, tylko takie dotknięcie piłki. Magic touch, thank you very much. I jest bramka. Jak? Ale poszedł tutaj yy, Zewniak. Nieprawdopodobny gol. Ramos. Wiktor Kan- Wiktor, teraz tutaj Cash. Pedrao. Pedrao, Frattesi faulował, jednak to jest żółta kartka Davide Frattesi. A wydawało się, że tu faul nie powinien być. Viti. Viti do Casha. Cash do Lindelofa. Lindelof wybija. Wernerach próbował z przewrotki zagrać do Fernando Llorente, ale przejmuje tę piłkę Freitas. Tierney, pojedynek biegowy. Tierney, brawo. Tierney. Tierney mija jednego zawodnika. Tierney. Tierney widzi wolnego Redmonda, więc mu zagrywa. Teraz Redmond rozpoczyna swój rajd. Redmond. Redmond.
Redmond jeszcze, jeszcze Redmond. Jeszcze Redmond próbuje robić solówę. Redmond, Redmond, karny! Karny, karny! Jest karny i czerwona kartka Pedrao. I to jest jedenastka, to jest faul, no podcięta piłka. Znaczy, podcięte nogi Redmonda. Werner. Werner, Werner! Sam środek, siedemdziesiąta ósma minuta, cztery zero. Tak, w tej sytuacji to karny to loteria, jak się uderza w środek. I bardzo dużo szczęścia, bo bramkarze chyba raczej mają tą przewagę, że jak się strzela w środek. A teraz szansa Llorente, Werner! Werner cofa się. Mają jakaś, mają jakąś taktykę rozgrywania tej akcji, ale Fratesi stracił piłkę, Mikael wybija. Gnagnon. Dobra piłka do Wernera. Werner próbuje, Werner. Minął Werner i rzut wolny. Yy, bardzo podcięty Werner. Żółta kartka. Viti. Widzimy, że on się tam do uderzenia szykował Timo Werner. I zobaczymy, czy strzeli bramkę. Timo Werner i broni Guimarães. Jeszcze pewnie to jest jedna z ostatnich akcji tego spotkania do Fernando Llorente, Llorente i broni keeper jeszcze raz Guimarães. I teraz jeszcze tym, tym razem już Szczęsny w polu karnym. Gnagnon! Nad bramką! A mógł zdobyć bramkę, wydawało się, że Szczęsny będzie uderzał, ale y, jednak to Gnagnon odważył się uderzyć. Lindelof, Werner, Werner Llorente, to było idealne zagranie. Teraz Llorente, Redmonda, Redmond, Redmond Kal, przejął piłkę Redmond, koniec! Koniec i to już chyba jest pewne zwycięstwo w lidze. Nie przegrali ani jednego spotkania Teamu Simon. Jeszcze dwie kolei, jeszcze dwie kolejki, ale chyba już to zwycięstwo w lidze jest pewne.